A dzisiaj mamy Audi na tapecie. To jest dwulitrowa, dwulitrowa jednostka diesla, sto trzydzieści sześć koni bodajże. Jaki jest powód wizyty u mnie? Ogólnie przegląd auta, bo auto stosunkowo niedawno było kupione. Na razie spisuje się nieźle. Jakieś pierwsze takie mm, symptomy czy drażniące jakieś e, objawy wychodzą. Pierwszy z nich jest sprzęgło, które jeżdżone na krótkich odcinkach nie daje żadnych objawów, natomiast w mieście męczone troszkę na przykład przy bardzo rozgrzanym silniku potrafi już poszarpywać. Przejadę się, zaraz zobaczę co i jak. Tutaj co do sprzęgła, no to nie bardzo jestem w stanie, chociaż też ludzie czasami pytają takie pytania na przykład: panie, a ile to będzie jeszcze jeździć? Nie wiem, nie wiem ile to będzie jeździć, może jeździć pięćdziesiąt tysięcy, a może jeździć półtora tysiąca. Tego akurat nie jestem w stanie stwierdzić. Jeśli coś ze sprzęgłem się dzieje, to albo to robimy, albo tego nie ruszamy. Już kwestia właściciela, ja się pod tym nie będę podpisywał i mówił komuś, ile to wytrzyma, bo, bo tego się nie da stwierdzić po prostu najzwyczajniej. I tak samo z rozrządem. Zajrzyj pan do rozrządu i powiedz pan, jak wygląda. No mogę oczywiście powiedzieć, że jest pasek czarny i ma białe napisy, ewentualnie ich nie ma, ale nie mogę powiedzieć, ile wytrzyma. Słuchajcie, jakie są wrażenia po jeździe próbnej? Ogólnie tak, jeśli chodzi o sprzęgło. Rzeczywiście, tak jak się jeździ, można odnieść wrażenie, że wszystko jest w porządku, ale wiecie, jak się, jak się troszkę tymi autami jeździ, to wie, wiadomo co i jak. Sprzęgło po pierwsze bierze bardzo, bardzo wysoko. Jeszcze nie ślizga, ale nie jest to na pewno sprzęgło samonastawne, więc tu widać, że ten skok pedału jest bardzo wysoki i bierze przy samym końcu już. Dodatkowo pedał chodzi dość ciężko, czyli sprzęgło raczej ma się ku końcowi. Dwumasa jeszcze i takie rzeczy tam się nie odzywają, no ale wiadomo, że chcąc to robić dobrze, trzeba to by zrobić w komplecie. Zajrzałem sobie do rozrządu, bo o to zostałem poproszony, jak wygląda, żeby ocenić, ale to ja Wam mówię, że takie ocenianie i zaglądanie to, <clears throat> to jest sztuka dla samej sztuki. Oczywiście pasek wygląda nieźle, e, nic nie piszczy, nic nie szumi. No i tyle mogę powiedzieć klientowi, natomiast co z tym zrobić, czy uzna to za... Chociaż tak jak mówię, boję się takich, takich, takiego wróżenia, bo to jest wróżenie. Naszą pacjentkę mamy, czyli Audiczkę A cztery mamy na podnośniku. Tak jak Wam powiedziałem, sprzęgiełko mm, Powiedziałem własną, swoją opinię, o tak przekazałem do właściciela, natomiast nie ma decyzji, nie ma woli, zostawiamy jak jest. Podobnie z rozrządem. Natomiast mamy zlecenie na wymianę poduszek pod silnikiem. W tym celu sobie tu już odkręciłem te osłony przy nadkolach. One, te poduszki trzymają się tutaj na dwóch śrubach tutaj. Tam jeszcze pod skosem jest do łapy silnika przykręcona. I tutaj taka blacha wzmacniająca, usztywniająca całą tą konstrukcję do belki. To sobie już wyjąłem. Zaraz podwieszam silnik u góry na belce i będziemy mogli poduszki wyciągać. Co się zaś tyczy ogólnego takiego stanu auta wizualnego, to co na pierwszy rzut oka można powiedzieć, to sprawia miłe wrażenie, dobre wrażenie ogólnie sprawia. Wszystko na miejscu, same osłony, wszystko na oryginalnych zaczepach, na oryginalnych śrubach, żadnych patentów, żadnych trytytek, sznurków, drucików, farmerów i podobnych rzeczy. Silnik suchy, widać, że nie myty. Jakieś tam delikatne, wiecie, zapocenia, gdzieś pozostałość, ale to tym się nie ma co przejmować. Auto ma lat kilkanaście, więc też nie ma co fajerwerków oczekiwać. Natomiast bardzo przyzwoicie to przynajmniej wygląda, przyzwoicie też jedzie. No tutaj taka, taka sytuacja, wiadomo, że to by trzeba zmienić, póki, póki jeszcze się trzyma kupy, bo się zaraz urwie. Oryginalny wydech, wszystkie osłony, wszystko na miejscu. Widać, że nazbyt nieszorowane i jakaś taka naleciałość tutaj na tej belce od zawieszenia, ale to też to nie jest przeżarte czy przegnite. Zresztą ta rura tutaj, zobaczcie, jaka to jest ścianka. Spotężne to zawieszenie jest dość trwałe, z tyłu nie widać, żeby było spękane czy sparciałe. Wszystko na razie w miarę się, w miarę się trzyma. Można zajrzeć tam, wszędzie czysto, bez jakichś naleciałości. Także auto ogólnie, jeśli chodzi o zakup, chyba trafione. Jeździ już trochę, także też mu nic nie dolega mechanicznie, żadne czeki, nic się nie pali. Świeci, przepraszam. No i dobra, wiadomo, że trzeba będzie jakieś tam pieniążki wyłożyć, aby to auto dalej mogło w takim stanie jeździć, czyli sprzęgło, czy to odciągniemy jeszcze na pół roku, czy na rok, to i tak nas to nie ominie. Skorzystałem z podnośnika. Poduszki, przepraszam, poduszki mamy wyjęte.
Tam sobie leżą. Jeśli chodzi o ich stan, to poduszka lewa od strony kierowcy. Widać, że tutaj z tego otworu nam wyciekł już ten płyn hydrauliczny, czyli ona na pewno tam swojego zadania już nie spełnia. Na pewno te wibracje przenoszą się dużo bardziej na karoserię niż normalnie.
I to drugi wkręt taki sam.
Nietypowe zlecenie dzisiaj. Niech się pani nie denerwuje, już, o, już będzie gotowe.
Bo wypada.
Minuta osiem.
On wypada tak samo.
Masz krzyżak, już przyniosłem. Jeszcze raz. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty ma dwadzieścia osiem, to musi starczyć. Marzec, kwiecień, kwiecień, o i w maju też czasem jest zimno. Dobra, ja już mam opał na zimę. A wy? Dzisiaj walczymy z taką B M-eczką, B M-eczką E trzydzieści dziewięć, dwulitrowy, sto pięćdziesięciokonna benzyna. Mamy do wymiany czujnik położenia wałka rozrządu. Ten. No i później przednie hamulce. Tam z przednimi hamulcami to wiadomo, o co chodzi. Natomiast z tym czujnikiem musiałem sobie zdemontować tutaj zawór, pokrywę, żeby się do niego dobrać. Myślę, że z wtyczką już nie będzie problemu. Będę montował oryginalny czujnik z B M W na wyraźne życzenie klienta. No koszt jest spory. Myślę, że można by mieć co najmniej kilka zamienników. O i tutaj po lewej stronie mamy oryginalny czujnik B M W, Siemens to robi. A tutaj mamy czujnik, który jeździ na aucie, jest jakiegoś, jakiś zamiennik po prostu. Sprawdźmy sobie, czy odpali po wymianie czujnika. Parking, parking, dobra. Dobra, zobaczymy, czy nie cieknie nigdzie. Dobra, mamy na podnośniku tą piąteczkę E trzydzieści dziewięć, dwa litry, sto pięćdziesięciokonna. No i pokażę Wam od spodu. Dlaczego Wam pokażę? No bo myślę, że warto takie auto w ogóle mieć. To jest jeden z takich egzemplarzy, które są naprawdę zachowane w super stanie. To widać było, że widać, że to auto musiało przez lata być w dobrych rękach. Przede wszystkim garażowane.
Nieupalane jakoś, nie kombinowane, nie sztukowane, wszystko w oryginale. Tak jak Wam mówię, są jakieś delikatne rzeczy do zrobienia, czyli na przykład no, miska olejowa, chyba standard w tych autach, czy miska w sensie uszczelka miski olejowej. E, zaraz się biorę za hamulce, ponieważ są tu już duże ranty na tarczach, więc dostanie przód kompletny nowy. No i jeszcze wyszło, że widzicie, pociekł nam już amortyzator, lewa strona, dość mocno pociekł, także to też pewnie będzie do zrobienia. Ale te osłony, to wszystko naprawdę, wszystko jest w bardzo fajnym stanie. Mimo że nie jestem fanem marki, to to, to auto naprawdę mi się podoba. Nie wiem, tu pewnie jest coś nieoryginalnego wstawione. No tutaj widzę jakieś spawy dziwne. Na pewno coś było, ten kawałek wspawywany, natomiast cała reszta, jak widzicie, jak widzicie albo nie widzicie, bo chciałem wam to pokazać, o, wszystko jest w oryginale. Naprawdę bardzo fajny egzemplarz. Rzadko się takie auto już spotyka. Słuchajcie, mamy kolejnego rodzynka. Chciałby się powiedzieć, że kolejny klasyk na podnośniku Audi osiemdziesiąt. Ten napis nie jest tu z przypadku. Rzeczywiście jest to czteronapędówka. Widzicie dyfer, a tam gdzieś wysoko idzie wał napędowy. Także jest to Audi Quattro z silniczkiem dwa osiem. Nie wiem, jaka tutaj jest moc tego silnika, natomiast w odróżnieniu od wcześniejszej B M-ki, no to tutaj powiedzieć, że to jest klasyk. Znaczy można tak powiedzieć, natomiast no już z, z doprowadzeniem do tego auta do stanu takiego, który mógłby wzbudzać zazdrość przechodniów, czy tam cieszyć samego właściciela, tak naprawdę będzie już tu problem, ponieważ auto jest mocno zaniedbane. Większość napraw wykonywanych takich, wiecie, tak rzemieślniczo, aby pokleić, aby to jakoś działało. No i tyle w temacie. Tutaj to już jest, to są już lata, lata partyzantki, tak? No jak widać, nie każde stare auto, nawet markowe, zasługuje na miano klasyka. Tutaj widzicie, że to jest nadal Audi osiemdziesiąt Quattro i stan hamulców ze strony lewej. Prawa jest troszkę lepsza, tam jeszcze to jakoś działało, natomiast tu stoi i zardzewiało wszystko, co tylko mogło. Dobra, dekiel mamy ściągnięte i popatrzcie na to.
Jest najzwyczajniej niedokręcone tylne koło. O, słuchajcie, pomimo że lubię w ogóle auta z minionej epoki, e, lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte, myślę, że to była fajna motoryzacja, to jednak jak się trafi taki e, strup do roboty, to to żadna przyjemność nie jest. Są po prostu egzemplarze, które już nie nadają się do eksploatacji, powinny dawno być zezłomowane. No tutaj w tym przypadku jest, myślę, że podobnie. Tutaj każda jedna naprawa będzie powodować następną usterkę, bo gdzie nie próbujecie czegoś odkręcić, to się urywa. Te osłony, one już praktycznie nie istnieją. Zamówiłem je, jeszcze są dostępne, zamówiłem je nowe, nie są drogie, no bo myślę, że bez sensu tak inwestować w tarczę, klocki, hamulec, robić nowy, a zostawiać taką dziurawą osłonę, gdzie ten cały syf to się będzie nam sypał. To mamy jakby, zresztą ona by nie przeżyła, ja tak muszę zdemontować tą zwrotnicę, bo myślałem, że to, to niedokręcenie tego koła powoduje problemy ogólnie. Tam klient zgłaszał, że to łożysko, no i okazało się, że jak, nawet jak dokręciłem, to i tak szumi, więc łożysko jest tak czy siak do, do wymiany, więc zwrotnicę sobie zdemontuję, ale ona by i tak nie przeżyła. Dobra, to, bo się rozgadałem, to mamy z głowy. No, przewód hamulcowy takie tam, to na pewno pójdzie do wymiany. Zaciski, już jest problem z tymi zaciskami. Próbowałem coś pomyśleć, żeby dobrać innego. No oczywiście sam rozstaw śrub to nam tutaj z większości aut z tych lat pasuje, ale tutaj jest ze względu na ten drążek, tutaj coś tam z linką nie jest tak jak trzeba. No i będę próbował ratować to, te stare zaciski. Rozebrałem je, one nie, nie są takie mm, złe, jak, jak się to wydawało. Popatrzyłem sobie, tam jest to, myślę, że do odratowania. Przekaźnik wycieraczek, Skoda, Seat, takie tam. I wycieraczki pracują cały czas. Powodem tego jest najczęściej ten styk na tym przekaźniku, górny styk i ta blaszka, że nie ma przejścia, nie zamyka obwodu. Najczęściej się przypala, gdzieś tam jakieś tlenki się zbierają na tym i nie przewodzi. Wyczyściłem, przejście jest, zakładamy, sprawdzimy, czy się reanimacja udała, a takie jest oznaczenie tego przekaźnika. Przekaźnik znajduje się, o tam czarny za tym z oznaczeniem jeden C trzy, czy tam dokładnie pod sto dziewięć na dole. Ja go wyciągam zawsze tędy przez bezpieczniki. To tylko dwie śruby, nie trzeba rozkręcać całej konsoli. Przekaźnik znajduje się O, tam czarny za tym z oznaczeniem jeden C trzy, czy tam dokładnie pod sto dziewięć na dole. Ja go wyciągam zawsze tędy przez bezpieczniki. To tylko dwie śruby, nie trzeba rozkręcać całej konsoli. Próba, czy to działa. No dobra, wyłączamy. Szybciej. Zatrzymuje się. Wszystko w porządku. Dobra. Ciąg dalszy zmagań z Audi. I kolejna przeszkoda, tym razem osłony te przeciwbłotne przyszły, ale nie takie jak mają być. Te oryginalne troszkę się różnią. <clears throat> Natomiast po niewielkiej ingerencji szlifierką kątową wszystko się nadaje. Zaraz Wam pokażę co i jak. Jeśli chodzi natomiast o samą robotę przy tym aucie, to jakbym miał to skwitować, to orzesz jego mać. E, wszystko szło nie tak wczoraj. Zaraz Wam pokażę, co się stało ze śrubą. Właśnie w taki sposób wykręciłem śrubę z tej piasty. Kant, ten sześciokąt na imbus się poddał. Było tak zapieczone, no i trzeba było wspawać nakrętkę. Dopiero puściło. Ta zwrotnica była wyjęta. Łożysko jest już wprasowane. Pomimo tego, że wydawało mi się, że to, to śruby popuszczone, to jednak to łożysko było do wymiany, ponieważ huczało. No i tak po drodze nie chciał wyjść czujnik, trzeba było wypinać wiązkę. A już szkoda gadać, dobra, mniej więcej jest to ogarnięte. No i teraz z tymi osłonami mm, walczę. O ile tamta była bezproblemowo, bo miałem po prostu na przymiarkę starą, to tutaj ze starej pokażę Wam, ile zostało. Ze starej obudowy z tej strony zostało tylko tyle, ale gdzieś ten środek sobie odkręciłem to, co zostało i według tego muszę odwzorować. A po prostu te osłony różnią się tym, że ta jest tutaj otwarta, ta jest zamknięta. Wystarczy otwory przewiercić i wyciąć resztę naddatku ze środka i yy, dokładnie po tym pierwszym, po pierwszym wytłoczeniu się obcina, także nawet mamy kształt, nie musimy tutaj wiele kombinować i myślę, że będzie. Yy, I tak myślę, że lepiej niż zostawić to z tymi rozwalonymi osłonami, a naprawdę nie mam czasu, auto przyjechało tylko na wymianę, na wymianę klocków hamulcowych. Co się zaś tyczy zacisków i jarzm, to wszystko poszło do piaskowania, wypiaskowałem to, a że miałem trochę farby jeszcze gdzieś tutaj w puszce do zacisków, no to to wygląda jak wygląda teraz, zabezpieczone przed korozją.
Nowe tłoczki pozakładane, nowe gumki, wszystko co tam w tych elementach ruchomych. Korpusy ładne, nie wykorodowane jeszcze. Myślę, że tutaj będzie to wszystko jeszcze trzymać. A też jest już problem, tak jak Wam wspominałem, z dostępnością tych zacisków. Nie kupimy ich. No na takich popularnych hurtowniach w ogóle już nie ma, stany zerowe. A tak jak Wam mówię, też nie ma czasu na to, żeby gdzieś tam nad tym stać tutaj i dumać i szukać w internecie. Ja wiem, że pewnie ktoś napisze, że w internecie jest, ale nie ma na miejscu. Ja chciałbym na miejscu, żeby to było jak najszybciej. Dobra, zwłaszcza, że dzisiaj mamy sobotę i chcę to skończyć. Tak wygląda ta osłona tutaj z tej strony, już jest przykręcona. Widzicie, miejsce cięcia tylko poprawiłem lakierem takim. Tutaj jeszcze muszę, coś jest niedo, niedomalowane. Mam w sprayu, za, zabezpieczymy antykorozyjnie, żeby to nie, nie gniło i, i działamy dalej. No i plan się, słuchajcie, posypał, jeśli chodzi o poskładanie tego auta. Niestety zostaje do poniedziałku z racji na tarcze hamulcowe. Przy zamówieniu nie zwróciłem uwagi i wszystkie wymiary, średnice odsadzenia, wszystko się zgadza, oprócz tego, że przyszły tarcze z pięcioma śrubami niestety. A dzisiaj jest sobota, nigdzie na sklepie tego nie ma, ani na żadnej hurtowni. No temat dość taki, jak już wspominałem chyba, Quattro, niektóre te elementy nie pasują od innych aut. Te tarcze też są opisane typowo jako Quattro, więc no nie przeskoczymy, natomiast widzicie same osłony. Jedna strona, tutaj druga strona. To wszystko dopasowane, jarzma pasują, bo już sprawdzałem. Zostało. A, jeszcze śrubę muszę, myślę, że taką śrubę mam. Gdzieś zaraz za, zakręcę jeszcze tą, tą, ten przegub, tą piastę skręcę. Linki też przyszły, więc wymienię, ale ogólnie to reszta zostaje do poniedziałku. Czekamy po prostu na tarczę.